Kto kocha swoją mamę, łapkę w górze na pewno zostawi.
Jeszcze trzeba tutaj zostawić suba.
No dobra, bo tu jest ważne pytanie odnośnie tego, czy mam licencję, bo w swoim materiale mówiłem, że uważaj Wersow, żeby jakiś stary dziad nie kupił, albo że mogę się okazać pomocny. Prawda jest taka, że ten temat o kupnie licencji, bo jakby ja o tym, że Wersow to logo ukradła, to mówiłem Boxdelowi, Nitrozyniakowi i kilku tam osobom na Hype MMA. Siema Sylwia, witam wśród wilków. No i wtedy Nitrozyniak do mnie mówi, ej kurwa, to weź ty kup to logo. No ja sobie wróciłem do tego pokoju hotelowego, no i sobie tak kminię, nie? No dobra, kupię to logo, no i co to mi da? Bo wiecie, takie logo to jest gość, który no sprzedaje tam dla Adobe robił, dla Adidasa, no to to nie jest tani artysta, nie? To nie jest, że 100 zł i ma się logo. Tak sobie wróciłem i sobie myślę, co ja będę mógł zrobić, jak kupię to logo? Że co, usunę filmy Weroniki? No jakbym usunął filmy Weroniki, no to ona by mogła je przywrócić, bo by po prostu wyblurowała tylko, bo to nawet jak jest film wrzucony do YouTube'a, to można wyblurować. By wyblurowała i by odzyskała te filmy, ale w ogóle po chuj miałbym jej usuwać filmy. Siema Amelka, witam wśród wilków. Gdybym coś takiego zrobił, taki ruch, że kasuję jej kanał, no to bym był oskarżany, że kurwa Wardęga, ty niszczysz ludzi. Ty nie tyle, że... Bo ja teraz ja zwracam uwagę w swoich materiałach komentarii, że ktoś robi coś złego. I później ta osoba, mam wtedy taką nadzieję, że przestanie robić coś złego. Ale mi nie zależy, żeby niszczyć twórców. Mi nie zależy, żeby na przykład Weronice usunąć kanał. No bo co ja kurwa z tego będę miał? Satysfakcję, że się pośmieję, a przecież tysiące dzieci będą płakać. Będą podchodzić pod mój dom dzieciaki i będą płakać. Mi na tym nie zależy. Ona popełniła błąd, ale mam nadzieję, że teraz rozumie, że ona teraz nie myśli sobie, kurwa, Wardęga niszczy internet, tylko myśli, kurwa, no faktycznie, typ ma rację, źle zrobiłam, muszę to naprawić. Taką ja mam nadzieję, nie? No i wtedy wróciłem sobie do tego pokoju, tak jak mi Nitrozyniak powiedział, kup licencję i sobie kminiłem. Jedyne, co wtedy wykminiłem, no to, że mógłbym koszulki robić. Że na przykład z tym emblematem sowy, albo tutaj na karku, tak jak ona ma, nie? Żeby były takie koszulki. I powiem wam tak, wtedy ona już nie używała tego loga. Kupno licencji wstecz to w ogóle nie wchodziło w grę. W tym momencie rozmowy są prowadzone, ja gadam z tym francuskim artystą, ale jeśli się dogadamy, no to będę miał licencję od teraz.
Ale i tak Weronika by na przykład musiała wyblurować te stare filmy, bo jakby ona nie miała w ogóle licencji, więc to, czy ja bym kupił teraz, czy kupiłem wcześniej, to i tak ona nie ma nic. Ale mi się wydaje, że nie wiem, co ekipa tam zaproponowała, ale wydaje mi się, że tam będzie jakiś proces. Bo tak jak wam mówię, połączenie Francuza i artysty, no to tak średnio. Na pewno oni mu mydlą oczy, bo oni mu piszą, że używali 2 lata temu, że bardzo przepraszają, że nie mieli złych zamiarów, że oj, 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 bardzo przepraszamy. Dlatego ja też nie mam na tyle dobrego angielskiego, żeby mu wszystko wyjaśnić, że to była studentka prawa, że ona to zrobiła z premedytacją i tak dalej. No nie umiem. Fajnie, jakbym przetłumaczył ten mój film na francuski, nie? Żeby on mógł sobie zobaczyć, jak ta sprawa wyglądała. Ja mu złożyłem ofertę i na tego wilka, i na tą sowę. Ale od razu ja mówię. Weronika nie używa już tego loga. Ja jej nie będę nawet kazał usuwać z tego, ze starych odcinków, bo ja w tym nie mam interesu. Tylko narobię Arkowi, temu montażyście Arkowi roboty i chłop będzie musiał kreskę brać, żeby całą nockę zarwać. I po co to? To jest niezdrowe, więc nawet jak mi się uda dopiąć tą finalnie, to ja tylko to robię, żeby sobie wypuścić koszulki. Ja nie przepadam ostatnio za takim twórcą, ja wam pokażę. Jest taki Karioner, nie? On gada straszne głupoty, oj straszne, nie? On na przykład mi pokazuje mój znak, ten słowiański swarzycę i on mówi, nie masz do tego praw. Kurwa, typie, swarzyca to jest znak, który religijny wręcz, nie? Który używali Słowianie przez tysiące lat. To tak jak ty byś powiedział, że ej, nie możesz nosić krzyżyka. Są, wiesz, niektóre znaki, które nie mają prawa autorskiego, bo po pierwsze nie wiadomo, kto je wymyślił. A swarzyca jest używana nawet w Indiach do teraz, jest na całym świecie używana. No ale już chuj z tym. Ale wam pokażę, co on fajnego wymyślił. Ja od razu chciałem robić koszulki. Nie wiem, czy to jeszcze będzie. Chyba będzie. O, on wymyślił takie koszulki, nie? Wataha Pożera. I uważam, w chuj fajna koszulka. Witamy Koronel... O, Wilk Overlord, zajebiście. Uważam, fajna koszulka. Albo taka, że wiecie, sowa i otoczone przez wilki, nie? Uważam, luks. Zobaczmy w ogóle, co on gada.
Masz licencję, bo tak sugerujesz swoim filmem, to weź sobie licencję na wilka, a tutaj jak coś to mi odpalisz za pomysłodawca o bycie
No już zniknęły. On wcześniej mnie cisnął, nie? Że ja na przykład używam w moim materiale wstawek jakichś, na przykład, bo on mnie ciśnie już od jakiegoś czasu, że na przykład o takiej wstawki używam, albo mnie cisnął, że używam o takiej wstawki.
2019.
To są kurwa wszystko, jest taka strona z takimi wstawkami i tam się wykupuje abonament i można używać. Jakby to jest legitne. Totalnie, nie? No już, ale trzeba mu przyznać, że koszulkę naprawdę wymyślił fajną. I przyznam się, że ja myślałem o koszulce wcześniej, ale to myślałem o samej sówce, nie?
Więc gościu, jeśli
Ale z wilkami kurwa zajebista. Mówicie, że 500 zł, ale co 500 zł? A jest kurwa 500 zł, czekajcie. Wataha, takich jak ty trzeba na YouTubie. Przy okazji, co sądzisz o zareklamy.com? Pozdrawiamy. Ja nie reklamuję. Dzięki za 500 zł, ale nie reklamuję. Więc uważam, że ta koszulka chyba by schodziła, nie? Tylko kupno takich dwóch logotypów to jest spory koszt. Więc ja tych koszulek bym musiał sprzedać naprawdę kilka tysięcy, żeby mi się to zwróciło. Ale oferta została złożona, ale tak jak mówię, nie? Weronika, nie martw się, ja nie chcę ciebie niszczyć. Ja nie chcę ciebie niszczyć. Ja nagrałem film, jeden, ty odpowiedziałaś, w odpowiedzi nakłamałaś, więc ja odpowiedziałem po raz drugi. Ale to nie jest tak, jak te dziewczynki na Instagramie piszą, że Wardęga chce zniszczyć Weronikę, bo się tam na nią uwziął i tak dalej. Nie. Ja nawet uważam, że już teraz trzeba schodzić z Weroniki, bo już za duża presja. Jedyne, co mi się nie podoba w Weronice, to, że została przyłapana na kradzieży, a tego samego dnia wrzuca uśmiechnięte Instastory, że kochani, zapraszam was na nowy odcinek na moim kanale. Tak jakby to miała to w dupie, jakby totalnie to po niej spływało. Uważam, że tak nie powinno być, bo tym pokazuje młodemu pokoleniu, że ukradła mi chuj. Nie? Że i co z tego? Karawana jedzie dalej. I to jest, uważam, słabe. Fajnie, że nagrali tą odpowiedź. Ja jej jeszcze nie widziałem całej. Naprawdę jej jeszcze nie widziałem całej, bo tam jest chyba półtorej godziny. Zaraz sobie obejrzymy. Ale na temat Weroniki sobie obejrzałem cały, bo to był temat, który mnie najbardziej interesuje i no odpowiedziałem. Odpowiedziałem, bo skoro ona mi coś jakby odpowiedziała na mój film, no to ja odpowiedziałem na jej. To jest, uważam, normalne, naturalne.